Reaktywacja kanału. Dzień dobry wam wszystkim. O, dzisiaj testujemy takie petardy. Bomba Boomy z 2017 roku.
Od kogo?
Petardy podobno dobre. Tak naprawdę są o dupę potłuc, bo już jedną rzuciłem. Wujo, weź puść, zobaczymy.
Te palniczki od Atomika to
Aha. O. Dobra, jesteśmy ponownie, no. Zobaczymy.
nie rzucam do wody na razie, tak na luźnie.
4,6 grama, nie? Na opakowaniu, w sensie na petardę.
4,6 to może nie, ale 2 gramy będzie.
Będzie.
2 gramy. Chodź, zobaczymy nad wodę. Dokarmimy suma.
Taki na spontanie odcinek. Wuja trochę wykorzystam.
Dokarmimy sumka.
Flara była, z tego co widziałem, to nie. No i wybucha pod wodą.
Wybucha pod wodą.
Weź jeszcze jedno, mamy tego trochę. O.
Czy ja wiem, czy tu flara jest?
Była. W tamtej co rzuciłeś to była.
Zobaczmy jeszcze raz. Czekaj, o, tu mamy puszkę. Zobaczymy, co zrobi z puszką po Rogerze. To jest stalowa puszka. Chodź, tu pójdziemy bardziej w ten zaułek. Roger, odrzutowiec. Stawiamy petardkę. Stawiamy Rogera. Ten kontakt się dziwnie pali.
A ta mocniejsza.
Powiem ci, no, ze 2 gramy mają na pewno.
Albo tutaj jest jakiś, nie wiem co tu się dzieje.
I po Rogerze.
No.
To mamy żelik.
Balistyczny, o. Dawaj. Petardę na to połóż.
A nie pot?
Znaczy pot, no.
Od świniaka. I po żelku.
No.
Że mi bel się rozleciał.
No tu jest. Kurde, już dawno na tym gimbalu <laughs> się nie obsługiwałem. Pod kamień. Dawaj pod kamień. Ty.
Ty, nie, no dobrze walą.
Znaczy jedna słabiej, druga mocniej. Czy to od fotobłysku zależy, czy nie, ale dziurki nie zrobiło.
Nie ma.
Dawaj w ziemię wsadzać.
Łoś.
Dawaj. Dostałem. Dziurka jak dziurka.
Tylko jak dziur.
Trawa teraz. Idziemy tam na trawę, tam, tam. Na trawie.
No faktycznie dwugramowy.
No.
Głośne są, ale słaba na destrukcji.
Błotku nie miałem.
Zobacz, jaki piękny błot.
Wujo wymyślił. Ale strasznie syfiaste są, wiesz?
Jak dziurka jest w błotce? Nie masz takiej.
Nie. Ale jakaś jest.
Głośne są w miarę, ale
Dawaj tu do wody, o.
odzwyczailiśmy się od mocnych petard. A tam flary w nich nie widzę.
Raz jest, raz nie. Och ty, oblałem się.
No i tyle.
No. Jak oceniasz? Dwie dychy za paczkę.
Jeśli byłyby jeszcze dostępne.
No tak na kolekcjonerską, nie? O, widzisz?
Bo, a teraz była flara.
Mówiłem ci.
Teraz była flara.
Raz jest, raz, a, kurde. Raz jest, raz nie ma tej flary. Ja tam szczerze mówiąc 6 tak na 10, nie?
Wiesz, biorąc dzisiejsze czasy, to byłyby dobre, ale znając Pyromorawię, te petardy na pewno już tak nie strzelałem w 2021 roku.
No to jest w miarę okej. O. Na pewno nie. O, a tam ktoś sobie...
Gryla robi.
Ta. Dobra, to ja się z wami żegnam. Taki szybki teścik na spontanie.
Elo.
Trzymajcie się. Cześć.